Zastanawiasz się, czemu złodzieje i przestępcy z suwerennej Zbigniewa Ziobry Polski dzisiaj chcą się ewakuować do Prawa i Sprawiedliwości? A może ciekawi cię, dlaczego już dawno temu Janusz Kowalski postanowił opuścić tonącą łajbę Zbigniewa Ziobry i wskoczyć na kajak zwany PiS-em? Może jest to wynik zmiany poglądów politycznych danego człowieka. Wiesz co? Jeżeli uznajesz, że poglądy polityczne tych ludzi ewoluują, bo świat wokół nich się zmienia, to jesteś chyba większym debilem niż oni. Janusz Zajdel kiedyś powiedział, politycy zmieniają czasem poglądy, ale bodźcem do tego rzadko bywają racjonalne argumenty czy wzgląd na interes ludzkości. Najczęściej bodźcem do zmiany poglądów jest strach, który kieruje politykami, że prawo dopadnie ich, a sprawiedliwość zostanie im wymierzona. Dzisiaj mało który polityk prawicy ma jaja, aby stanąć przed wymiarem sprawiedliwości. Oni wszyscy dzisiaj uciekają, bo uznają, że tak robią prawdziwi patrioci. Brak moralnego kręgosłupa to jest to, co ich wszystkich łączy.